No witam moich panów. Tutaj jest siódma edycja, to jest ósma edycja.
Witam.
No jedno ciacho, drugie ciacho. No nie wiem, czy ja nie powinnam jeszcze poczekać na dziewiątą edycję?
No, to chcesz nas olać?
No nie, no panowie.
No jak? No my teraz jesteśmy, a dziewiątej nie wiadomo, czy dożyjemy.
No właśnie.
Ale ja na pewno w niej wystąpię, o ile mnie wybiorą.
O, to fajnie, to już wtedy wiesz co?
A, i dlatego chcę, żebyśmy ciebie w niej szukali, tak?
No nie, no jedna mówię ciacho, drugie ciacho, ojej.
Gorzej, gorzej jak tam ktoś cię skradnie w tej dziewiątej edycji.
No.
Siódemka chyba jest szczęśliwy numer.
No.
Zawsze dla mnie dziewiątka była taką szczęśliwą cyfrą, także ja nie wiem, czy ja.
No widzisz, to jednak
No jestem taka niezdecydowana, słuchajcie.
w tej dziewiątce.
No.
Wiesz co, Heniek, musimy do dziewiątej się zapisać. Jeszcze raz.
Jeszcze raz, może nas przyjmą właśnie.
Jeszcze raz się zapisujemy. No, to się zapisujemy.
Mam na imię Henryk. Od urodzenia mieszkam w Żychlinie pod Koninem. Byłem w małżeństwie przez 40 lat i mimo tego, że bardzo się z żoną kochaliśmy, coś między nami wygasło. Mam wykształcenie gastronomiczne i przez całe życie pracowałem w zawodzie. 25 lat jako kelner, a ostatnie 15 lat jako kucharz. Podkreślam, że nową wybrankę będę rozpieszczał. Dziewczyna, która będzie ze mną, na pewno nie zazna głodu i pozna wiele smaków, a w szczególności smak miłości. Jestem bardzo towarzyski. Z przyjaciółmi spotykam się na tańcach, jednodniowych wycieczkach. Świetnie tańczę, potrafię prowadzić partnerkę. Poza tym śpiewam i uważam, że jestem w tym dobry. Nie umiem natomiast pływać. Jestem pedantyczny, troskliwy, mało skłonny do ryzyka i przejmuję się drobiazgami. Pragnę ponownie się zakochać. Nie do końca pogodziłem się z rozstaniem z żoną, ale zapewniam, że jestem gotowy na nową miłość. Wierzę, że tutaj, w Sanatorium Miłości, znajdę swoją drugą połówkę. Potrafię jeszcze pokochać kobietę i spełniać jej pragnienia.